Świąteczne siemanko wszystkim, no bo dzisiaj wiecie, Wigilia, święta. No i postanowiłem sobie, że dzisiaj zrecenzuję wam właśnie motocykl Cola. Wcześniej były takie mniejsze recenzje, dzisiaj troszeczkę większa, ale spokojnie, będzie recenzja moich świątecznych prezentów. No jeśli chodzi o Lego. No i tak, przechodzimy do unboxingu. Jeszcze na wstępie tylko powiem, że posiadam również motocykl Cola z sezonu 5, z sezonu z duchami i na pewno pojawi się takie porównanie. Ale to już w innym odcinku i to już w ogóle inny temat. No dobrze, otwórzmy sobie motocykl. Tutaj klej trochę puszcza. O, cholipka. Zrobimy to inną trochę metodą. Coś tutaj nie chce nam. Dobra. Weźmiemy tak, to zrobimy. Ech. Dobra. Dobra, otworzone już. I tak. Mamy tutaj trzy woreczki. Pierwszy to tam będzie właśnie te figureczki. Kaja, Cola. A drugi to właśnie ten główny motor, wiecie, tej koła i te wszystkie zębatki. Jeśli chodzi jeszcze o instrukcję. Tutaj mamy. Tutaj tam jakieś Lego Live'y, nie. Pamiętam jak to kiedyś było. No, widzicie, tutaj w pierwszej części to właśnie ten będzie ten początek, a w drugiej już koniec. Dobra. No to co? Ja złożę i widzimy się po złożeniu. Dobrze, zecik już złożony, więc przechodzimy do recenzji. Zacznijmy od tego. Tutaj dostaliśmy naprawdę bardzo sporo elementów zapasowych. Może bardziej nie elementów zapasowych, aczkolwiek tutaj dostaliśmy jakby taki mały zestawik tej przeróżnych jakichś kos, mieczy, takich jakichś wymyślnych normalnie elementów. Tutaj na przykład zaprezentuję jeden taki normalnie, że aż wow. Jeszcze jakaś mój mini sztylecik tutaj. Dostaliśmy jakby taki cały zestaw. Taki naklejki. Naklejek było w sumie tyle, na szczęście mało. Zacznijmy może sobie od figurek pomawiać. Weźmiemy tego żołnierza wężonów. Jest według mnie to figurka dobrze bardzo zrobiona. Dobrze bardzo wykonana. Też pomysłowo, na przykład podoba mi się to, jak zrobili, że na przykład tu, zobaczcie, jak mu się wyjmie tą główkę, To jak mu się założy z powrotem, to jakby ona idealnie się wkłada w to, w ten jego pancerzyk. Coś powiedzieć tutaj fajnie, bardzo interesujący ten ogień. Można też tutaj zaczepić klocek, tutaj wystające główki jakby, też wężów. Bardzo dobrze zrobiona figurka. Teraz przejdźmy do <laughs> następnej. Jest to figurka Cola, czyli no, właściciela tego motocyklu. I tak, co można powiedzieć, bardzo ciekawy, pomysłowy jest ten ich jakby, ten jakby trzymacz na miecze. Zawsze mają ten trzymacz, tą pochwę na miecze, co sezon praktycznie inną. On posiada Cole dwie buźki, taką zaskoczoną, taką przyjazną i taką złą. Jeśli chodzi o młot, no to jest tutaj, jeśli chodzi o ten, tylko taki ciekawszy element. Kolejną, a zarazem ostatnią figurką jest w tym zestawie Kai. Torsik interesujący, tutaj ciekawe elementy, miecz, taki sobie ta pochwa. I on też ma dwie buźki, taką jedną złą, a drugą uśmiechniętą. No i co? Przechodzimy do clou programu, czyli do motora. I tak, jeśli chodzi o motor, to naprawdę podoba mi się ten secik. Na promoklockach zakupiłem go za 60 zł. Tak, gąsienice, no. Nie wiem, czy dałem za dużo tych klocków, no ale jak dałem za mało, to nie mogłem się szczepić. Akurat gąsienice tutaj ciekawy element. Tutaj mamy wyrzutnię. I tak, na nalepku było to, to i gdzieś jeszcze to było tak, tutaj. To było wszystko naklejki. Co można o tym zestawie, czy bardziej o motorze powiedzieć? Tu ma tak poruszany, jakby ten jego order. Jeśli pokażę wam jeszcze, jak porusza się. Porusza się bardzo dobrze, jeśli chodzi o ten motocykl. Wydaje nam takie warczenie. Może to zrobię tak specjalnie. To jest niestety nieodsuwane. Chcę już powiedzieć, tutaj te mieczyki. I to. Tak jest tutaj odsuwa. Koło tej duże, potężne. Zostało zrobione, te elementy są osobne i zostały tak szczepione ze sobą. Co jeszcze można powiedzieć? Taki dół jest właśnie z tym elemencikiem, który często występuje w zestawikach. Co jeszcze można powiedzieć? Zestaw fajny, dobra cena. W porównaniu też z no, 60 zł za takie elementy. Podobna cena była też za kurort zimowy, ale tak, pamiętajcie, jeszcze na pewno będzie porównanie tego zestawu, tego motocyklu z motocyklem innym, starszym i na pewno będzie mój chaos prezentów. No, to już można nawet dzisiaj albo jutro. Dobrze, no to żegnam wszystkich, jestem Krzychu Legos i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!